I to się sprawdza. Znaczy w zależności od kraju, tak i w zależności od tego, jak bardzo nauczyciele chcą przyjąć i zrozumieć to, że gazeta może być czymś niezależnym. Próbujemy doprowadzić do tego, żeby gazetka szkolna była takim wyrazem aktywności uczniów. Innym sposobem na aktywizację nauczycieli jest organizowany przez nas taki międzynarodowy konkurs metodyczny na najlepszy scenariusz lekcji prowadzonej metodami aktywnymi. I to też zmienia szkołę. To znaczy, kiedy przychodzimy z gotowym warsztatem do szkoły i proponujemy nauczycielom zajęcia dotyczące aktywnych metod nauczania, to bardzo chętnie wszyscy uczestniczą, bo po pierwsze to jest dodatkowe dla nich, to jest podwyższenie ich kwalifikacji, oni po prostu za taki kurs trzydniowy dostają zaświadczenie, że podwyższyli swoje kwalifikacje, ale z drugiej strony oni muszą też wprowadzić to później w praktykę, to znaczy później organizowane są lekcje dla uczniów i zadaniem nauczyciela jest wykorzystanie tych metod poznanych w czasie zwykłej lekcji fizyki, chemii czy też matematyki. I na koniec nauczyciel zainteresowany tymi metodami pisze scenariusz, to znaczy lekcje, które do tej pory przeprowadził, a zmienia w ten sposób, że wprowadza do tego pewne elementy aktywnych metod nauczania i w ten sposób powstaje nowy scenariusz tej samej wcześniej już przeprowadzonej lekcji. I takie scenariusze są oceniane przez kilka osób i scenariusze są publikowane i rozsyłane wszystkim zainteresowanym nauczycielom. I tutaj też chciałam pokazać jakby popularność tych warsztatów dotyczących aktywnych metod nauczania. Fundacja pracuje na północy Tadżykistanu, w mieście Chudżant i w oblasti w obwodzie związanym z miastem Chudżent, czyli w Sagdijskiej oblasti. I tam niemal na przełomie poprzedniego i tego roku zorganizowaliśmy warsztaty dla niemal 400 nauczycieli. I te warsztaty cieszą się ogromną popularnością w tamtym regionie. Dlaczego? Dlatego, że jest to przede wszystkim jakby inne spojrzenie na lekcję. Nie ma już... Lekcja nie jest zwykłym wykładem. Lekcja nie jest zwykłą odpytywanką uczniów. Oczywiście przygotowanie lekcji aktywnymi metodami nauczania wymaga dużo czasu od nauczyciela, ponieważ on musi po prostu przełożyć jakby gotowy scenariusz, który do tej pory realizował na coś innego, wprowadzając takie elementy jak na przykład aktywizowanie ucznia, zapraszanie go do pracy w grupy, coś, co jest po prostu naprawdę bardzo nowym zjawiskiem w szkole, w tamtejszej szkole. I poza aktywnymi metodami nauczania fundacja stworzyła taką międzynarodową sieć trenerów, którzy są gotowi szkolić nauczycieli w różnych krajach byłego Związku Radzieckiego i nie tylko. Tak jak tutaj Państwo widzicie, <coughs> do działania zapraszamy również nauczycieli z Mongolii i pracujemy praktycznie tam, gdzie ktoś nam powie, że jest zainteresowany naszymi programami. Ponieważ staramy się pracować w języku danej społeczności, więc dla nas jest bardzo trudne, żeby mieć lokalnych trenerów, którzy po prostu przyjdą, będą w języku tadżyckim prowadzić zajęcia, żeby nauczycielom też było łatwo porozumiewać się, zrozumieć istotę materiału, którą później będą sami realizować. I ta sieć trenerów, która jest nazwana EditNetem, tak to nazywamy, to jest grupa trenerów, którzy znajdują się właściwie we wszystkich miejscach, we wszystkich krajach, gdzie pracujemy, czyli zarówno na Białorusi, jak i na Ukrainie, ale również w Tadżykistanie, w Azerbejdżanie. I poza międzynarodowymi warsztatami prowadzonymi przez tych trenerów. Ci trenerzy bardzo lokalnie też przyjeżdżają do konkretnej szkoły i prowadzą tam warsztaty dotyczące aktywnych metod nauczania. W ten sposób zachęcając coraz to mniejsze szkoły do tego, aby były bardziej otwarte zarówno na uczniów, jak i na rodziców i na rozwój nauczycieli. W Tadżykistanie poza propozycją aktywnych warsztatów, aktywnych metod nauczania pracujemy w ramach Obywatelskiego Funduszu Demokratycznego i w Tadżykistanie współpracujemy z klubami kobiet.